Hej, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z goodgame Empire i zapraszam do oglądania. Przepraszam, że nie ma kamerki, ale dzisiaj po prostu będzie bez kamerki, no bo jestem trochę chory, nie ukrywam, i po prostu nie będę się pokazywać. Ale mniejsza z tym, bo to nie jest teraz najważniejsze. Moi drodzy, dzisiaj mamy dwa tematy do obgadania. Pierwsze w ogóle to to, że odcinki mogą się teraz pojawiać rzadziej, bo po pierwsze jeszcze trochę tam mało jestem aktywny, a po drugie po prostu już czasem nie ma co nagrywać, a nie chcę się powtarzać z odcinkami, więc robię materiały zazwyczaj, gdy jest coś ciekawego do nagrania. Ok, przeniosłem się też do naszego Edenu, nie będę siedzieć w głównym sojuszu, póki nie gram, więc na razie zostaję sobie tutaj. I teraz tak, dzisiaj nagramy sobie odcinek, wiecie przecież to po tytule i miniaturce, o wzmacnianiu obcych, a raczej detronizowaniu, cokolwiek to znaczy. <laughs> Można wygnać naszego obcego, albo można go sfortyfikować. <clears throat> Excuse me, what the hell? O co chodzi, o co chodzi? No to już patrzymy, o co chodzi. Patrzcie w ogóle, ile mam tych monet Hana, co nie? Znaczy medali. Ale, moi drodzy, zanim to, pokażę wam coś bardzo dla mnie ważnego. Pewnie też wiecie to z tytułu. Zapraszam was na mojego Twitcha. Otwarcie w niedzielę o 19, no dobra, o 20 w niedzielę. Więc zapraszam tam na live'a w niedzielę, ale już wam mówię, jak to zrobić. Wchodzimy sobie na naszego Chroma. I teraz tak, ja wejdę sobie na incognito, żeby móc wam to pokazać. I wchodzimy w link z opisu, albo wpisujemy tak jak ja, czyli Twitch, o Boże, twitch.tv/ndxik. Boże, przepraszam. NDXIK. Po prostu mój nick normalny był zajęty i nie miałem pomysłu, co wymyśleć, więc wymyśliłem endeksik. I teraz tak, wchodzimy w ten link, otwiera wam się mój jakby kanał na Twitchu. Teraz myk jest taki, oczywiście wszystko jest darmowe, to nie są jakieś Twitch Premium, jakieś wspieranie, bitsy i tak dalej. Te wszystkie opcje tam, jak chcecie, to proszę bardzo, ale nawet nie wiem, jak to działa, więc nie przesadzajmy. Moi drodzy, możecie sobie wchodzić tak o po prostu, nawet bez konta, ale wtedy nie da się chyba rozmawiać, może się da, nie wiem, no nie da się. Ale to, na czym najbardziej by mi zależało, to to, żebyście kliknęli tutaj obserwuj i stworzyli swoje konto albo zalogowali się. Możecie też stworzyć swoje konto Facebookiem, albo jeżeli już macie konto, to po prostu kliknąć obserwuj i obserwować mnie, a live'y będą pojawiać się w tygodniu. Myślę, że codziennie i to będą takie live'y mniej troszeczkę zorganizowane. Oczywiście będą to one normalne, ale wiecie, jakiś tam obiad czy coś, jakieś po prostu takie live'y z życia codziennego i granie w Fortnite'a. To jest właśnie podstawa, że podstawą na tym Twitchu będzie Fortnite, żeby oddzielić go od kanału głównego. Więc, tak jak mówiłem, właśnie klikamy tutaj obserwuj i zakładamy konto albo logujemy się do swojego, można też Facebookiem.
No i klikamy obserwuj, żeby być na bieżąco, a live będą pojawiały się naprawdę bardzo często, więc jeżeli ktoś chce mnie widzieć, oczywiście z kamerką, normalnie, to jeżeli ktoś chce mnie widzieć, to zapraszam właśnie, żebyście wbijali. A tymczasem lecimy do Fortnite. Ale naprawdę polecam w tego Twitcha wejść, bo to nic nie kosztuje, jest darmowe, tak jak subskrypcja kanału na YouTubie. Polecam też włączyć powiadomienia i myślę, że będą fajne live'iki, jeżeli ktoś chciałby oglądać albo grać ze mną razem w Fortnite. Po prostu chciałem to oddzielić od goodgame Empire. Ok, więc myślę, że to na tyle tak naprawdę w tym temacie. W ogóle czemu nie mogę wesprzeć sojuszników, jeżeli im pomagam? Czemu to jest tyle ziomków i nie wiem, coś się zlagowało chyba, ale okej. W ogóle coś tam też pisali, że przechodzą na HTML5, więc to też ogarniemy na końcu odcinka, myślę. Ale na razie chciałbym wzmocnić, sfortyfikować, wygnać zamki, jakkolwiek się nazywa. Teraz tak, mamy dwie opcje. Wy pewnie wiecie już, jak to działa. Jedna opcja to jest wygnanie za różne waluty, które zdobywamy w grze i daje to nam pomiędzy 200 a 500 wojska więcej. A druga to jest fortyfikowanie, które może nam dać nawet 1000 wojska. I mamy tutaj pokazane szanse, że największa szansa jest od 700 pozyskanie do 820 wojska, więc takie średnio 760 nam wpadnie wojska. To jest taka najbardziej średnia ilość, na którą jest największa szansa. To jest taka ilość, na która najprędzej może nam wpaść, ale inne oczywiście też mogą. Ok, i dzisiaj sobie wypróbujemy kilka opcji. Oczywiście fortyfikowanie się nie opłaca, no chyba że macie tam obcego 8000 i dużo rubinów, no to może, a wiadomo, ale dzisiaj przeskanujemy sobie 4 obce zamki i zrobimy sobie porównanie, ponieważ trzech sobie zdetronizujemy w sposób wygnania i jednego sobie zdetronizujemy w sposób ufortyfikowania, czyli 3 za walutę w grze i jedną za walutę premium, czyli za rubiny oczywiście. Sprawdzimy najpierw, o, to się jeszcze zwiat nie udał, to przypomnę. Sprawdzimy najpierw, jak się trzymają te zamki. Czekajcie, ok, mikrofon się nagrywa, bardzo dobrze. Sprawdzimy, co jest w tych zamkach. No i wyślę sobie tam ataki, ale to ataki nawet nie będą takie ważne. Chcę po prostu zobaczyć, jak działa ta funkcja, bo jestem też sam ciekaw tak naprawdę, jak działa. Ok, mamy zwiady? Dobra, mamy zwiady. I teraz tak, mamy 4 zwiady. Możemy sobie usunąć. Ok, i zobaczcie. Jest tutaj 500 wojska, 600 wojska, 500 wojska i 480. Teraz tak, zfortyfikujemy sobie ten zamek, który ma najwięcej wojska, czyli ten, on ma tutaj wojska, może nie mocne, ale ma sporo go. Więc dajmy sobie fortyfikację. Ok, i zróbmy mu wywiad ponownie. I teraz z 600 wojska ma on teraz oby 1600. 1100, czyli został wzmocniony minimalną, jaką się tylko dało, liczbą wojska. Ok, a zobaczmy, co jeszcze można z nim zrobić. Patrzcie, można go jeszcze tym wesprzeć. Ej, ale myk, patrzcie to.
Można go jeszcze raz tym. Ej, to jest dobre, bo nawet nie wiedziałem, że można kilka razy ten sam. Myślałem, że tylko raz można jeden. Za rubiny też sobie można. Zboostujmy sobie jeden tak mega mocno. O, to będzie dobre. I te sobie zróbmy po dwa razy. Każdego. Trochę drogie to już zaczyna być, bo to naprawdę drożeje strasznie. Ale mam 40 tysięcy tego, no nie, 34, dobra, to nie jest dużo jeszcze. Okej, teraz już ceny idą w górę. Dobra, już myślę koniec. Są wsparte mocno bardzo. I ta cena się nam resetuje codziennie. Co każdy dzień resetuje się nam. Patrzcie w ogóle jakie ceny w monetach tu są, co nie? A jakie ceny w medalach Hana. Te w medalach Hana według mnie się najbardziej opłacały. To jest nieadekwatne do tego, nie? Ja mam tyle samo prawie tego. Okej, a no w rubinach cena nawet nie jest jakaś drastyczna, ale jest spora. Dobra, teraz przeskanujmy sobie i pamiętajcie jak było, było 500, 500, 500, 600, możemy tak założyć. Jak ten materiał się nie nagra, to będę na siebie zły, bo będę musiał wydać jakieś 2 miliony monet, kurde, i takie tam. Nie, ten materiał się musi nagrać, naprawdę. Wszystko się nagrywa, jest gites. Przepraszam z tego OBS-a chwilkę. Dobra, więc zeskanujmy sobie wszystkich obcych. Ja się tu w ten czas nawodnię, żeby móc dalej mówić, bo jednak jestem trochę chory. No patrzcie, znowu się nie udało tego przeskanować. Ile on ma procent? 13, no. Jestem jednak trochę chory i mówienie trochę... No kurde, jaki cwaniak. Sprawia mi problem. Ale jest okej, myślę. Typie, nie podskakuj, nie podskakuj mi tu, typie. Nie podskakuj mi tu, typie, ziomku. Nie szalej, yeah. Ale ten, ale uparciuch, nie? Nieprzeskanowywalny. Okej, i zobaczmy, co się teraz staje z tymi zamkami i jak łatwo można wbijać chwałę, naprawdę. Jakbym jeden zamek tak cały czas boostował i tak jeden dziennie, to by wpadał 1 milion chwały dziennie. Wow, to ma sens. Ale zanim to zobaczymy, to jeszcze sprawdźmy nagrody, bo ponoć chyba coś się zmieniało, ale nie jestem tego pewien, więc zobaczmy, czy coś się zmieniło. Okej, tutaj... Czy są jakieś zmiany? Jezu, pamiętam, jak się kiedyś książeczka kończyła w tym miejscu. W tym miejscu się kończyła książeczka, come on. Zmian chyba nie ma, bo próg końcowy to jest 10 milionów nadal. Okej, czyli zmian za dużych nie ma, ale w końcu te 10 milionów będzie osiągalne w ogóle. Jak tam topki na solo wyglądają? Boże, to złe. Come on. A teraz ten event się stał jeszcze bardziej rubinowy. Przynajmniej ten nie. Choć nie, bo chorągiew w sumie. Teraz tak. Wow, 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 chyba coś nie zadziałało. A myślałem, że będzie tak fajnie. Okej. Sprawdźmy to. 800 wojska, 1000 wojska, 800 wojska, 900 wojska. Czyli ta metoda nie działa. I w sumie to moje zasoby się zmarnowały.
Patrzcie to. Nie ma nawet napisane, że on wróci do stanu początkowego i potem zostanie wsparty. Tylko... No nie napisali tego, ale tak się dzieje. Kurczę. A nie, dobra, tu jest napisane. Okej. Zauważ, że każdy władca zamków z najlepszych armii może w danym momencie korzystać z pojedynczych posiłków, to też zmuszenie do fortyfikacji zamku, który został już ufortyfikowany, sprawi jedynie, że istniejące posiłki zostaną zastąpione nowymi, a nie sumowane. Czyli w sumie osłabiłem sobie zamek, który miał 1100, a teraz ma 1000. Ale w każdym razie takie boostowanie każdego zamku naprawdę będzie fajne. Myślę, tylko trzeba zbierać dużo tych żetonów, dużo monet i będzie gites majonez, ale jest to drogie i trochę zrąbałem, bo nie wiedziałem, że to się nie sumuje. Szkoda, ale wyślimy sobie może ataki na tych obcych, żeby zdobyć jakąś chwałkę. Ja tutaj mam szablony spokojnie, więc to nie będzie jakieś zabijanie czasu bez przesady. Okej, no to za dużo też wojska nie ma. Nie ma chyba w ogóle dystansu, żeby to atakować. Czekajcie, sprawdzę, czy tam wojsko się uzupełniło. No tutaj może być, dobra, jest okej. Nie ma dystansu, okej, poleci tylko jeden atak. Może z jakiegoś posta. Można spróbować w sumie, bo tu powinny być wszystkie narzędzia. Nie, nie ma. Aha, tutaj zbijacze potrzebne są, okej. Tak trochę mi szkoda dawać demony na zbijacze, co nie, ale dobra, no. Musimy to musimy. Są maszynki? Nie ma maszynek, no to nie zrobię ataku. No trudno, to zrobię jak ten wróci. Ale ogólnie funkcja jest naprawdę, myślę, że fajna. Cieszę się, że dodali coś takiego, bo to jednak te opcje są trochę lepsze. Nie jest to jakieś do wielokrotnego użytku, no bo jest to drogie po prostu i ta cena tak bardzo mocno rośnie. Ale coś jest, przynajmniej. Na pewno to nie jest jakieś kozackie, ale coś jest naprawdę. Okej, myślę, że się kończy, to się nie podjąłem tego wyzwania jednak i zacznę od kolejnego miesięcznego, ale wtedy już zacznę, obiecuję. Tego to już nie będę mieć, niepotrzebny, więc nie jest jakiś OP bardzo. Okej, więc teraz mieliśmy sobie jeszcze sprawdzić w forum, czy co tam gadają o tym HTML-u ciekawego. Więc zobaczmy sobie. Okej, jest jakaś beta już. I oczywiście od razu napisali 5 wiadomości naraz. 28, panie, co wy tu robicie? Kurde. Jakieś poprawki.
Okej. Okay. Czyli jakieś lagi były z nowym update'em po prostu. No dobra. Grudzień właśnie. Zobaczmy, kiedy miesięcznik startuje. Kolekcjoner skór. Co? Co to jest? Co to jest kolekcjoner skór? Come on. To chyba jakiś ten event miał być. Ale nie wiem, co to jest. Jakieś dziwne. Pewnie trzecie nomady czy co. No dobra, ogarniemy, co to jest. Kiedy jakiś miesięcznik ogólnie? W sensie nie ma miesięcznego eventu? Come on. Zapoznaj się z nową wersją systemu zasilania, otwierając nasz spoiler poniżej. Spoiler ukaże nam spoiler. No, wyśmienicie, naprawdę. Na grudzień tylko dla polskiego serwera. Okej, ale gdzie jest miesięcznik? Czy to chodzi o to, że... A, tu jest, dobra, ale jestem ślepy. Ligi będą już, juhu! Czyli będzie można zdobywać swoje ligi. O, to ja chcę być w jakiejś lidze, muszę do 14 być ogarnięty w miarę. 4 grudnia już startuje kolejny event, to za 5 dni. Dobra, to już się trzeba szykować na kolejne lodowe. Jakiś kolekcjoner skór, to tam pewnie jakieś skiny będą dawać, czy co, nie wiem, nawet ciekawe. No i zobaczmy, co z tą betą. Flash Player zdycha, HTML nadchodzi. Całkiem fajnie, ale wersja beta Empire w formacie będzie rozgrywać się 3.12 na wszystkich serwerach. Aha, nośnik umożliwiający wypróbowanie nowej wersji. Ok, czyli to na pewno nagramy. Że gra w wersji HTML5 przy logowaniu na zwykłe konta użytkownika nadal umożliwia dokonywanie zakupów. Co? Po co oni to mówią w ogóle? Konwersja gry, takie jak Empire Technology Fashion, to jest niezwykle ambitny projekt, ale nie przestaniemy publikować nowych wersji Flash. Okej, będą obie wersje gry dostępne. Spoko. No, nie ma tutaj Internet Explorera, o jaka szkoda. O ile do gry można używać też innych przeglądarek, tyle przeglądarki internetowe na urządzeniach mobilnych z chwili obecnej nie obsługują wersji beta gry. Nie obsługują HTML5. Szkoda trochę. No spoko. Ciekawe, pewnie będzie 1 500 100 900 błędów w kodzie i wszystko będzie się sypało w grze, ale może to jakoś wykorzystamy i nie wiem, i coś będzie fajnego. Ale dobra, nagramy też o tym na pewno odcinek, a to będzie za 4 dni. Więc moi drodzy, pamiętajcie, żeby wbijać na Twitcha, jeszcze raz przypomnę. Tak na koniec wchodzimy sobie w twitch.tv/endeksik, endeksik, N D I, N D E X I K. Klikamy obserwuj, tworzymy konto lub jeżeli już mamy, to To po prostu obserwujemy, będę bardzo wdzięczny, to jest tak jak subskrypcja tak naprawdę. Logujemy się albo tworzymy konto, możemy przez Facebooka. Datę urodzenia tam chyba trzeba mieć 14 lat skończone, więc podajcie tak, żeby stworzyć konto po prostu. Ja was zapraszam serdecznie, zapraszam także na grupę facebookową, link w opisie. Możecie zostawić łapencję w górę, subskrybować tam na dole i widzimy się na live'ie na YouTubie jutro około 19 z Empire i w niedzielę około 21 live na Twitchu z Fortnite. Będzie też info na YouTubie i będzie taki live'ik pokazujący link. Więc dzięki wielkie za oglądanie i do kolejnego. Na razie piona. Pa, pa!